Cześć, witajcie, z tej strony Michał Wilk, witam Was serdecznie na moim kanale Evil Wolf Media, a w dzisiejszym odcinku zajmiemy się szybko koloryzacją nagrania, które dostarczył mi widz. Krzysztofer podesłał mi kilka nagrań wykonanych Mini trzy Pro w profilu D-cinelike. A wysłał mi kilka bardzo fajnych nagrań, a na potrzeby naszego vloga ja wybrałem sobie to nagranie do koloryzacji, ponieważ ma ono taki bardzo fajny postapokaliptyczny klimat i podoba mi się to nagranie, więc postanowiłem na nim popracować. Nagranie jest nagrane w trzydziestu klatkach, więc albo możecie sobie zrobić timeline trzydziestoklatkowy, albo tak jak ja, timeline dwudziestoczteroklatkowy, po to, żeby zwolnić sobie to nagranie. I jak zobaczycie, nagranie jest w osiemdziesięciu procentach, wtedy nam się płynnie odtwarza nagranie trzydziestoklatkowe na timeline dwadzieścia cztery, no i mamy małe slow motion. Jeżeli chodzi o color management, to ustawcie sobie na DaVinci Y R G B Color Managed. Jak zobaczycie Master Settings, no to pracujemy w dwudziestu czterech klatkach. Ok, przejdźmy sobie do zakładki Color. No i co? W zakładce Color a szybciutko dorzućmy sobie kilka nodów, czyli pamiętacie Shift S, a możemy sobie dorzucić sześć. Na początku nie będziemy tak dużo dzisiaj nodów potrzebować. Także a, szybciutko dorzućmy sobie sześć nodów. Ok, no i idea jest taka, a jak popatrzyłem sobie na ten obraz i przygotowywałem się do tego odcinka, no to yy, z perspektywy ogólnie nagrania tego obrazu wszystko jest super. Obraz jest nagrany w punkt, jak zobaczycie sobie na wykres Parade, wszystko się zgadza. Mamy fajnie naeksponowany obraz, jest tutaj pełno informacji, mamy pełno miejsca do zabawy dzięki temu. Kolorystycznie jest też idealnie w punkt, balans bieli, no wszystko się tutaj nam zgadza. Jak popatrzymy sobie właśnie na wykres Parade, wszystkie kolory e, są równiutkie w miarę, troszkę gdzieś tam może czerwień dominuje, no ale dużo te, tutaj też elementów czerwonych mamy, więc e, automatycznie on jest gdzieś tam podniesiony, ale wszystko jest idealnie e, w punkt nagrane. Ok, żeby sobie pokolorować ten obrazek, skorzystamy dzisiaj dziwnie dla odmiany z jednej rzeczy, a mianowicie skorzystamy z lutów i skorzystamy z lutów do Mavica trzy. A więc będzie troszkę dziwnie, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby tak zrobić i możecie sobie wejść do zakładki z lutami, powinniście już mieć luta do D J I Mavic trzy Pro, jak nie, to dorzucę go Wam tutaj do naszego, naszej paczki, czy tak powiem, ćwiczeniowej, którą znajdziecie na dysku Google'a, a ja jeszcze z tej okazji skorzystam tutaj jako przerywnik. Pamiętajcie, żeby dać suba, zostawić łapkę, bo widziałem po statystykach, że dużo osób ogląda, a mało osób daje suba, co zmartwiło mnie i sprawiło, że serce mi pękło na pół. Więc taka mała prośba. Jak się podoba, to dajcie suba, to jest zawsze fajna rzecz.
Dla mnie, dla Was też. Ok, dorzuciliśmy sobie luta, ale jak widzicie, lut moim zdaniem jest troszkę za mocny, no bo jest to lut do Mavica trzy, a nie do Mini trzy Pro. Także przejdźcie sobie tutaj na zakładkę Key, ona znajduje się tutaj i możemy sobie obniżyć krycie naszego luta na jakieś tam, załóżmy sześćdziesiąt pięć procent. I to jest zabieg, który można wykonywać tak naprawdę często, bo nie zawsze lut dobrze siada. Czasami będzie za mocny, czasami za słaby, więc można się tutaj tym pobawić. Jego, że tak powiem, kryciem. Co prawda nie da się wzmocnić go powyżej tak naprawdę jedności, można tylko, że tak powiem, tutaj jego krycie obniżyć, ale to jest i tak fajny zabieg, ponieważ możemy wykorzystywać do kolorowania naszych nagrań luty, które nie były przeznaczone finalnie do, do, do naszych nagrań i bawiąc się ich kryciem możemy uzyskać fajne efekty. Ok, no i widzicie, dodaliśmy luta, wydobyliśmy sobie mniej więcej tutaj a, rzeczy w naszym obrazku, jeżeli chodzi właśnie o kolor, jak to wszystko wygląda. Więc teraz możemy sobie wykonać kilka jakichś lokalnych a, tutaj zmian, więc na drugim nodzie myślę, że możemy zwiększyć kontrast gdzieś tam do granicy jeden jeden a, i a, tak naprawdę troszkę może highlightsy i shadowsy trochę podnieść. No i kurczę, jak patrzymy sobie na wykres, no to wszystko jest tak równo, że lepiej być nie może, więc nie ma tutaj no, co tak naprawdę już kombinować z tym obrazem, wszystko jest super. A więc teraz przejdziemy tak naprawdę do rzeczy, którą chciałem Wam tutaj pokazać i pobawić się tą rzeczą, a mianowicie chodzi mi o jakby ukierunkowanie wzroku, a gdzie mamy patrzeć. Najciekawszym dla mnie elementem jest tutaj ta fasada tego budynku i to, co się dzieje przed, no bo umówmy się, dalej też gdzieś mamy taki duży rozgardiaż, ale chcielibyśmy, żeby wzrok naszego widza kierował się w to miejsce. I w jaki sposób to zrobić? Mamy równo fajnie naeksponowany obraz, ale my troszkę zmienimy jego klimat na trochę mniej równy, ale wydaje mi się, że bardziej ciekawy niż ten w odbiorze. Więc w tym celu na tym nodzie kliknijcie sobie i dodajcie coś takiego, co nazywa się Add Outside. Pojawi nam się drugi node i dodatkowo będziemy mieć tutaj taką przerywaną linię na niebieskiej tutaj naszej kropeczce, co oznacza, że te nody między sobą przekazują, przekazują kanał alfa, a w skrócie oznacza to to, że jeżeli na tym nodzie utworzymy maskę, to ten drugi node będzie miał informację o wszystkim, co jest poza mas- maską. I będzie to działało tak, że będzie on zmieniał nam wszystkie rzeczy, które są poza naszą maską, a na tym nodzie będzie zmieniać te rzeczy, które mamy objęte naszą maską. Więc jest to bardzo fajne, że tak powiem, narzędzie do właśnie kontrolowania pewnych zmian na naszym obrazie i już Wam pokazuję co i jak. Ok, jesteśmy na pierwszym tym nodzie z naszej pary outside nodów. Przejdźcie sobie tutaj do zakładki maski i wybierzcie sobie tutaj piórko, żeby swobodnie narysować maskę i narysujcie ją mniej lub bardziej w podobny sposób, aby obrysować sobie tutaj fasadę naszego budynku.
W taką linię, jakby pojawił się jakiś tutaj, o, pojawił nam się z nieba promień światła, który nam to wszystko rozświetlił. Ok, mamy maskę narysowaną w ten sposób. Teraz maskę sobie troszkę wysoftujcie. In i out, żeby ona była, miała płynne, fajne takie gradientowe przejście. I przejdźcie sobie do pola obok, do trackera. No i klikając play do przodu, DaVinci nam wytrakuje naszą maskę. Widzicie, że ona się troszkę wywróciła, dlatego mamy tutaj clip i frame. Jak klikniecie sobie frame, możemy sobie poprawić naszą maskę, żeby ona na ostatniej klatce kluczowej zachowywała się tak, jak my chcemy, a nie tak, jak DaVinci sobie wymyśliło. No i już tak naprawdę jest ok, jeżeli sobie zobaczycie, jak ona nam się tutaj, ta maska trakuje. Dobrze, mamy to rozwiązane. Możemy sobie wyłączyć podgląd maski. W tym celu w zakładce tutaj z widokiem widzicie, tutaj jest jakby ikonka, która oznacza, że nasza maska jest włączona. Dajemy sobie off, już nie będziemy widzieć naszej maski, ale będziemy widzieć efekty, które się dzieją. I teraz tak, klikając na tego pierwszego noda z naszej pary, widzicie, że edytujemy to, co znajduje się wewnątrz naszej maski, czyli tą część tutaj będziemy mogli sobie rozjaśniać, pociemniać. Więc możemy ją jeszcze troszkę rozjaśnić. Natomiast na drugiej nodzie z naszej pary outside'owej możemy sobie zwyczajnie przyciemnić nasz obraz, powodując, że już jak widzicie, wzrok będzie kierował się automatycznie na to, co dzieje się na przodzie tutaj naszego hangaru. Tak widzicie, wygląda obraz przed, a tak wygląda obraz po. Sprawia to, że jak dobrze, sprawia to, że po prostu no, oko automatycznie kieruje się do przodu, nie interesujemy się tym, co jest z tyłu. Ok, wygląda to już całkiem, całkiem sensownie. Oczywiście możemy sobie to troszkę jeszcze dopracować, pociemnić, pojaśnić. Ja jeszcze się pobawię tutaj samą maską, bo może trochę przesadziłem z nią i obejmiemy sobie trochę mniej tego zarysu tutaj tej konstrukcji. Tylko teraz tak, zrobiłem sobie punkty kluczowe, więc ona będzie nam sobie tak dziwnie skakać, więc cofnijmy sobie to. Ok, cofnęliśmy sobie tą operację, więc zróbmy sobie to na początku tutaj.
i na samym końcu, bo jeżeli zrobimy sobie to po środku, to automatycznie stworzą nam się keyframe'y i będzie sobie to, że tak powiem, skakać, więc jakby te wszystkie rzeczy, które chcecie zrobić z maską, zwiększyć ją, powiększyć. Pamiętajcie, żeby zrobić w pierwszym i w ostatnim fragmencie waszego obrazu, wtedy nie będzie maska myślała, że ją kluczujemy i robimy jakieś z niej historie i nie będzie wam sobie skakać, zmieniając swojego kształtu w obrębie właśnie jakiejś środkowej części obrazu, więc pamiętajcie, że jeżeli chcecie ją przesunąć, to w pierwszym i w ostatnim fragmencie, no bo maska jest wytrakowana, więc automatycznie będzie nam się tutaj dodawały punkty kluczowe. Ok, no i obraz prezentuje się w ten sposób. Wyłączmy sobie podgląd. Jest on całkiem, całkiem spoko, ale możemy dalej się tym wszystkim pobawić, żeby jeszcze bardziej, że tak powiem, przyciągnąć uwagę na nasz obraz tutaj w środku, więc na pierwszym nodzie z naszej pary możemy zmienić sobie temperaturę i możemy sprawić, że ten obraz będzie troszkę bardziej ciepły. A no, teraz tak trochę może przesadziłem, ale wiadomo, wszystko z gustem, a na naszym outside możemy sprawić, że będzie chłodny, więc stworzy nam się taki troszkę, wiecie, gradient kolorystyczny, który sprawi, że będzie jeszcze bardziej, że tak powiem, ciekawie w naszej parze tutaj nodów się ten obraz prezentował. A możemy troszkę może sobie to przyciemnić, żeby nie było, wiecie, takie pop-upowe. Gdzieś na jakieś jeden zero siedem, myślę, że będzie ok, jeżeli chodzi o jasność. No i prezentuje się to całkiem fajnie. Mogła się taka sytuacja wydarzyć, mogło tak słońce nam zaświecić gdzieś spod chmurki, że ten budynek w ten sposób nam się oświetlił. Jest to jak najbardziej możliwa taka sytuacja. Możemy jeszcze w tym pierwszym nodzie wyostrzyć sobie nasz obraz, żeby ten front był ostrzejszy, bardziej rzucający się w oczy, a obraz poza możemy rozostrzyć troszkę mniej, pozbyć się detali. To też jest zabieg oprócz jakby takiej różnicy w tonacji kolorystycznej, który sprawi, że nasze oko będzie się kierowało w odpowiedni sposób. I jeszcze na całość ja bym dorzucił sobie tutaj na ostatnim nodzie, wszedł sobie w zakładkę efekty i wpisał winieta i dorzucił sobie na nasz obrazek. Natomiast przechodząc sobie na noda, oczywiście możemy sprawić, że ta winieta jest bardziej, że tak powiem, kontrolowalna i możemy z nią zrobić to, co my chcemy, a nie to, co nam DaVinci tutaj narzuca. Ale ogólnie winieta jeszcze sprawi takie wrażenie takiego przejścia, wiecie, bardziej jeszcze płynnego na tym obrazie. Jak widzicie, dodaje jeszcze bardziej takie ukierunkowanie na nasz obraz.
że bardziej nam się wzrok kieruje w tym miejscu i automatycznie myślę, że możemy przez to też troszkę sobie pojaśnić to, co mamy poza naszą maską, tak żeby wyglądało to może w trochę bardziej naturalny sposób, niekoniecznie tak drastyczny jak mamy, ale jak widzicie, tymi kilkoma prostymi zabiegami udało nam się osiągnąć efekt bardziej, że tak powiem, no, rzucający się w oczy, czyli bardziej wydobyliśmy sobie ten przód naszego obrazu. W ten szybki i prosty sposób ukierunkowaliśmy wzrok widza w miejsce, które, które chcieliśmy i wygląda to naprawdę fajnie. Oczywiście możemy się tutaj jeszcze bardziej pobawić tym wszystkim i możemy no, spróbować zrobić sobie jeszcze tutaj jakieś dodatkowe, że tak powiem, shifty kolorystyczne. Więc na krzywych możemy się pobawić i możemy sobie spróbować zmienić tutaj na przykład odcień niebieskiego, żeby był bardziej charakterny. I tak samo z pomarańczem też możemy go sobie w jakąś stronę tutaj pchnąć, żeby był mniej lub bardziej, że tak powiem, pomarańczowy, w zależności od tego, jaką, że tak powiem, macie wizję, fantazję tego, że tak powiem, tutaj naszego obrazu, więc tu już od Was zależy, jaki odcień jeszcze chcielibyście na tym wszystkim uzyskać. Więc tu zostawiam Wam, że tak powiem, pełną swobodę wyboru tego, co chcecie zrobić z tym obrazem i jak chcecie go sobie pchnąć. Mi jeszcze przyszła do głowy jedna rzecz, że tak naprawdę możemy też podziałać na saturacji outside'a i tutaj mamy saturację pięćdziesiąt procent, więc możemy ją sobie delikatnie podciągnąć tego przodu. No, powiedzmy, że zostawimy sobie ją na ten przykład na sześćdziesiąt procent, żeby, a dobra, pięćdziesiąt pięć procent będzie ok. Ale to, co mamy poza, możemy obniżyć jego saturację automatycznie, sprawiając na przykład zostawić ją na poziomie trzydzieści pięć. No, trzydzieści pięć może za dużo, ale czterdzieści pięć sprawi, że automatu no, ten środek jeszcze bardziej rzuca nam się w oczy i jest jeszcze bardziej, o, że tak powiem, widoczny. Słuchajcie, wiem, że ten przykład może być trochę tej koloryzacji zabawy trochę ekstremalny, ale to jest wszystko kwestia a, po prostu o, jakby nauczenia się narzędzi i tego, co możecie zrobić w waszym obrazie dzięki jakby prostym narzędziom, które tutaj, prostym, nieprostym, dzięki narzędziom, które macie w DaVinci, w łatwy i szybki sposób można, można uzyskać sobie właśnie taki efekt a, tego kierunkowania naszego wzroku, więc no jest to spoko sprawa. Jeszcze z takich ciekawych rzeczy, które bym tutaj dorzucił, żeby to już wszystko wyglądało jeszcze lepiej i to jest efekt, który czasami lubię, czasami nie, a mianowicie możemy sobie dorzucić tilt shift i tilt shift, tilt shift blur. To jest efekt, który jest dostępny w DaVinci Studio i jest to efekt bardzo fajny i sympatyczny.
a mianowicie efekt miniatury, który sprawi, że już w ogóle ten tutaj nasz obrazek będzie trochę jak z innego świata. Możemy go sobie też w łatwy sposób wyśledzić, bo jak widzicie, ten blur nie podąża tak dobrze z naszym obrazem. Jak sobie zobaczycie krzywą blura, więc tak naprawdę, żeby sobie to zrobić w łatwy i fajny sposób, mamy coś takiego jak angle, czyli kąt. I w tym momencie wystarczy sobie kliknąć go i na ostatniej klatce kluczowej zmniejszymy sobie go w ten sposób i będzie się to już nam tutaj zachowywać zgodnie z naszym ruchem. Więc o, finalnie, jak sobie zobaczycie, mamy obraz, który automatycznie jeszcze mamy troszkę tego blura tutaj dorzuconego, więc wszystko nam się tutaj zachowuje w fajny i ciekawy sposób. E, oczywiście, żeby osiągnąć taki efekt tilt shifta, nie musimy mieć wcale, nie musimy wcale używać tilt shift blura, możemy to uzyskać równie dobrze, e, korzystając na przykład właśnie z wymaskowania i e, na tutaj naszego outside'a, czyli na co mamy poza naszą maską, możemy narzucić zwykłego blura, czyli Gaussiana na przykład. I jak sobie wrzucicie Gaussiana, no to automatycznie nam się tutaj pojawia taki właśnie efekt też tilt shiftowy, tylko że tutaj no, trzeba go troszkę sobie bardziej wypracować i fajnie byłoby tak naprawdę stworzyć w tym celu normalną maskę bez tych konturów, no bo tak jak sobie przyjrzymy się, jak pracuje nam tilt shift, to tilt shift pracuje nam w obrębie prostej maski, czyli nie takiej maski, którą ułożyliśmy tutaj na potrzeby naszego budynku, tylko jest to prosta maska, która pracuje sobie w ten sposób, ale, że tak powiem, dodaje ona takiego dramatyzmu jeszcze i tworzy taki efekt, a, można byłoby rzec, bajkowości w naszym obrazie, więc całkiem dobrze się to prezentuje. Oczywiście niektórym się będzie podobać, innym się nie będzie podobać, jest to kwestia indywidualna. Niektórzy lubią taki efekt takiej dioramy, a niektórzy nie przepadają. Ja w sumie nie wiem, w jakim obozie jestem, ale finalnie jakby główną rzeczą, na której mi tutaj zależało, było pokazanie właśnie tego, jak w prosty i łatwy sposób, korzystając tak naprawdę właśnie z outside node'a, wydobyć głębię w obrazie, stworzyć głębię w obrazie, którym pozornie wszystko jest równo naeksponowane, w łatwy i szybki sposób można po prostu ukierunkować wzrok w jakieś jedno konkretne miejsce kilkoma prostymi sztuczkami. Można, można sobie to zrobić i tak to się nam prezentuje w finalnej wersji przed i po.
Także zachęcam Was gorąco do zabawy z tym nagraniem, aby pobawić się samemu, popróbować swoich sił i poznęcać się tutaj nad tym i dodać oczywiście coś od siebie, a najlepiej ja gorąco zachęcam właśnie do tego, żeby, żeby stworzyć jeszcze coś innego, żeby jeszcze w inny sposób się pobawić, spróbować stworzyć inną kolorystykę, inny efekt. Także życzę Wam miłej zabawy. No a ja powoli się z Wami żegnam i pamiętajcie, jeżeli materiał Wam się podobał, dajcie łapkę w górę, dajcie suba, a to wiele dla mnie znaczy. Ja jeszcze raz dziękuję Krzysztofo, Krzysztoferowi, Krzysztoferowi serdecznie jeszcze raz dziękuję za podesłanie nagrań. Myślę, że jak będzie chwila, to jeszcze podrzucę Wam kilka innych tutaj przykładów z jego nagrań. Kilku innych jeszcze tutaj YouTube'owych zawodników podesłało mi też nagrania. Czekają one w kolejce. Mamy tam nagrania z Madery, mamy nagrania jeszcze Mini trzy Pro versus Autel. Też takie nagrania mam do porównania. To jeszcze tutaj przed nami będę za niedługo wrzucał takie vlogi. No a ja z Wami się żegnam i trzymajcie się ciepło. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Pozdrawiam.